Biżuteria, czyli to były jakieś tam portfele i tak dalej. No i mieliśmy w asortymencie od jednego dostawcy tak właściwie tych portfeli pewnie z piętnaście. Ale mogliśmy grawerować tam różne rzeczy, czy tam tłoczyć. A konkurencja miała, nie wiem, tych portfeli dwieście w ofercie. I stwierdziliśmy, że my jesteśmy lepsi, bo mamy ich mniej i możemy jeszcze je indywidualizować. No i to był w sumie błąd, bo, bo tak właściwie im więcej, tym lepiej, więcej do wyboru i jakby to, to nie było, to nie było dobre <laughs> założenie. To było bardzo złe założenie już od samego startu, więc czasami tak jest, że ma się pewne założenie i nam się wydaje, że tak jest w sumie spoko, że tak sobie wymyśliliśmy i potem to rynek weryfikuje, nie?
Tak.
Że gdzieś tam wszystkie działania, które robiliśmy reklamowe i inne, bo się teoretycznie na tym znaliśmy, bo prowadzimy, prowadziliśmy, prowadzimy agencję marketingową, no to niby się na tym znamy, natomiast gdzieś po drodze zauważyliśmy, że te założenia były błędne, ale nie mieliśmy już jakby tego zapasu, żeby szybko skoczyć na coś innego, nie? Więc jakby jeden błąd kosztował nas wszystko tak właściwie, czyli błędne założenie, a se założę sklep, będzie fajnie. No.